A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, jako Królestwo Polskie w 1066 roku postaramy się utworzyć Imperium Lechitów. Ale zanim zobaczymy, jakie tereny będą nam potrzebne, moi drodzy, weźmy sobie agresywność na 1000. Zobaczymy, jak to będzie. Niech będzie, że wzywaj sobie tutaj wasali, jak najbardziej jakieś tutaj zdarzenia, o ile będą. Myślę, że to fajna data, ponieważ Polska tutaj wcale nie jest taka mocna. Mamy dużo państw i przy takiej agresywności może być tutaj ciekawie. Zobaczymy, kto tutaj będzie zdominował i jak ta rozgrywka będzie wyglądać. Ej, mamy tutaj całkiem sporo wasali na start, z tego co widzę, ale zobaczmy też, moi drodzy, właśnie Slavic Empire, jak to wygląda? No tutaj, nie, to nie jest to. No dobra, mały fail, czy ja chciałem? Imperium Lechitów, o, to chciałem, moi drodzy. Całkiem ciekawie to wygląda, no tutaj musimy sporo terenów zająć. No, jest ciekawie. Zobaczymy, jak się to potoczy, też przy takiej agresywności może być różnie. Zobaczmy na ranking, kto tu jest pierwszy? Cesarstwo Bizantyjskie, no dobra, nie jest wcale takie małe. Tutaj mamy dynastię Song, Wielcy Seldżucy. O, tutaj mamy elektorat Saksonii, który jest dosyć silny. No to więc tutaj trochę państw, moi drodzy, mamy, które są przed nami. Mamy dopiero 11. pozycję, nawet taka Bawaria jest od nas silniejsza, mimo że terenów ma o wiele mniej. Jeżeli chodzi właśnie, no to weźmy sobie może właśnie tą Bawarię na wasala, jakaś tam Burgundia i Toskania. Ja bym tutaj zaczął poprawiać relacje z Węgrami i z tutaj księstwem halicko-wołyńskim. Jeżeli chodzi o wzmocnienia, maksymalne morale armii, od razu tutaj tak pojechać, niech będzie. Limit pułków plus 8 i szerokość pola bitwy, jak zrobimy sobie zamek Wawel. No dobra, niech będzie na start. Zobaczymy, moi drodzy, co tu będzie się działo. Czy uda nam się stworzyć wielką Lechię? O tym się przekonamy w tym odcinku. A moi drodzy, jeżeli odcineczki z Age of History 3 wam się podobają i chcecie wspierać mój kanał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. I zapraszam was na drugi kanał, gdzie gram w zupełnie inne gierki. Ostatnio udało nam się skończyć God of War'a, teraz aktualnie gramy w Spidermana. No i też właśnie dzisiaj o 19 taki stream się odbędzie, gdzie będziemy pchać fabułę dalej, więc jeżeli interesują was inne gry, zapraszam na drugi kanał, link w opisie. O, mamy atak generałów, spoko, fajny, fajny, fajny doradca na start. Ile mamy armii? 22 koła na start, no to nie jest zbyt dużo. Aha, ja pogarszam relacje zamiast poprawiać. Brawo ty, Ryniu, brawo, brawo. Węgry chcą sojusz i bardzo dobrze, mamy tutaj sojusz z Węgrami, oni tutaj do nas podobnie, jeżeli chodzi o wielkość. Ty, ale w sumie, jak my jesteśmy tak potężni, jakbyśmy chcieli tutaj zaatakować, o kurde, no tak, to tych sobie może wasali z czasem będę pożerał, bo mając taką ilość wasali to nie będzie zbyt trudne, ale jakbyśmy chcieli na przykład wypowiedzieć tutaj wojnę i mieć dostęp do morza, może bez Węgrów. Aha, nie mam punktów dyplomacji, poczekajmy chwilę. O, i proszę bardzo. I w sumie co? Moi wasale mogą sami to załatwić, co nie? No dokładnie. Nie, to jest OP! Kurde, w tych czasach mieć wasali, mega mocne. Patrzcie, to jest 100 koła armii. Ciekawy temat, ale dobra, mamy dostęp do morza, wasale wracają do siebie. Ty, no to z jednej strony to Polska tu jest mocna na start, tak na sam początek, przecież ja nawet nie użyłem swojej armii. No widzę, że chyba wasale się biją między sobą, no dokładnie. No dobra, niech się tam chlepią. I taki mam, chociaż w sumie nie muszę wchłaniać wasali, ale z drugiej strony, no zobaczymy, zobaczymy. O, i tutaj Węgry nas wzywają, żeby pomóc w sprawie austriackiej. No możemy się ruszyć, Austria w sumie tutaj jest teraz taka maleńka, czy w ogóle ja coś zrobię? On też ma swoich wasali, więc ja po prostu się przejdę tutaj dookoła.
Przywitam się, bardzo mi miło i w sumie tyle. <laughs> Szkoda, że nie mamy informacji, czy my w ogóle coś dostajemy za to, że pomagamy w tych wojnach, no bo wiadomo, jak gdzieś tam się zabiera złoto, to zazwyczaj się co nieco coś tam dostawało. Zobaczmy, czy coś się dzieje, moi drodzy, na świecie. 78 wojen, no dobra, czyli coś się dzieje, jakby nie było. Tutaj się klepią wszyscy między sobą i bardzo dobrze, o to chodzi, żeby ta mapa się zmieniała, żeby było ciekawiej. Może też tutaj z Cesarstwem Bizantyjskim będę poprawiał relacje, żeby nie wpadli na pomysł, ej, ci Polacy to fajni do podbicia. Pakt o nieagresji halicko-wołyński, niech będzie, ale on tutaj rośnie nam całkiem nieźle. Patrzcie, tutaj tacy Prusowie. Dobra, już chyba to będzie taka ostatnia wojenka, ale to jest zbyt OP. Patrzcie tu, co się dzieje. Ja nawet nic nie muszę robić, co nie? Ja sobie tutaj stoję. No fajnie. No wasale pod pewnym względem są mocni. Ty właśnie, ale gdyby tak robić wasali wewnątrz własnego kraju, żeby oni nie byli atakowani. No bo tak, jeżeli ja nie dam im przejścia nikomu, na przykład mojemu wrogowi, to wasale tacy wewnątrz państwa, to nie jest aż taki zły pomysł. Patrzcie, czy tutaj w ogóle idziemy. Dobra, pogadajmy o pokoju. Ty, ale to nie jest głupie, widzowie, żeby robić wasali, ale wewnątrz państwa. To szczerze brzmi trochę jak plan. W ogóle czemu mam taki brzydki kolor? Weź to zmień. Jak mogłem tego nie zmienić na początku gry? O, piękna Polska czerwona. O, jeszcze tutaj coś się dzieje. A to ja mam wojnę? A nie, to Węgier ma wojnę. No dobra, ale aha, on sobie zżera swoich wasali. <laughs> Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, Węgier, ale w sumie też pójdziemy w jego stronę, ale może jeszcze nie teraz. A właśnie, może poasymiluję co nieco. Tutaj zobaczmy. Dyscyplinka raczej lecimy. Standardowa sytuacja. No mimo wszystko to gra wojenna, gdzie trzeba tutaj ogarniać tematy. No i też, moi drodzy, kwestia nawracania na jedyną właściwą wiarę, na katolicyzm, pogaństwo. Tutaj trzeba to wyplenić. <laughs> Ci wasale się biją ciągle między sobą. Jeden zabiera drugiemu tereny. I straciłem wasala właśnie, bo drugi wasal go zjadł. No właśnie, to jest problem, że wasal wasala może zjeść. To w sumie ty, zostały mi tylko dwa wasale. Oni się pozjadali. Tutaj Śląsk i Mazowsze. No dobra, to może nie będę zjadał tych wasali, bo zostało im tak mi dwóch, co czuję, że ten z Gniezna też padnie w międzyczasie. Chyba że nie będą siebie atakować, jeżeli na przykład są, że tak powiem, moi drodzy, blisko siebie. Jak są oddaleni między sobą, no w sumie to wtedy byłoby spoko. To nie byłoby wtedy aż tak złe. Prędkość armii, może miesięczne dziedzictwo pójdziemy. To nie jest złe, a to na pewno się nam przyda, bo te dziedzictwa są dobre. Oj, tutaj są zamieszania. Zamieszania, moi drodzy. Widzę, że Królestwo Anglii trochę ucierpiało. Co my tu mamy w ogóle? Królestwo Man i Wysp. No to nieźle. Werona jaka wielka. O co tu chodzi? A my to jeszcze w ogóle konnych nie mamy wynalezionych. No dobra, to jest dosyć ciekawa sytuacja. No tak, bo to dosyć wczesne czasy. XI wiek. Dobra, jakbyśmy chcieli pogadać z tym gościem, tylko on ma tu sojuszników, to może tak. Wezwiemy dwóch wasali, żeby było porówno, że tak powiem. Ja już tutaj od razu wbijam. Zobaczmy, co tu będzie się działo. Może się cofnę. Dobra, złapali mnie, ale... O, wygrałem. Dobra, dobra, dobra. I do moi wasale. Dobra, okej. Tu 40 koła stoi. Tutaj może się spotkamy. Okej, okej, okej. Dobra, wszystkie jednostki tutaj. O kurde! Ty, przegraliśmy, widzowie, ostro. Pojechali nas. Dobra, trochę się zregenerujemy. <gasps> Jedną armię mi skasowali całkowicie, no nieźle. Ty, dobra, przypał. Nie sądziłem, że będzie aż tak ciężko. Wzywam wszystkich. Węgry, chodźcie. O, dawaj tutaj szybko pomożemy. Dobra, tutaj bitewka. Ale dostałem po głowie, oni jeszcze w ogóle generała nie mieli. Ja nie wiem. Dobra, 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 dobra. Dawaj tutaj, do. Dobra, udało się. <laughs> Co prawda nie trafiłem armią w prowincję. Dawaj Węgier. O kurde, o kurde. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Armie pokonane, let's go. Ty, ale to wojna trochę mi kosztowała, szczerze mówiąc. No ale w sumie z jednej strony fajnie, spoko, tak. Jak jest ciężej. Dobra, i przejmujemy stolicę. No i let's go. Pomorze jest nasze. To w sumie wojna z poganami chyba była, co nie? Czy nie? To są katolicy już? Tak, to są już katolicy. Dobra, nieważne.
No ale dostałem po głowie, manpower praktycznie spadł do zera, teraz muszę poregenerować. Nie ma co się hamować, trzeba, moi drodzy, brać tych wasali, w razie czego, jak jest okazja. Szczególnie jak tutaj limit pułków 43 tylko mamy. Może się właśnie trochę skupię teraz na ekonomii, o ile to jakaś aktualnie jest. Drewno i jedzenie możemy robić, co najwyżej tutaj. Okej, no dobra, to coś skupimy nad tym w takim razie, żeby trochę zawsze pieniędzy było więcej. Sojusz z Węgrami nam wygasł, a ja bym chciał kontynuować ten sojusz. Oni się zgodzą, no i dobra. Polak, Węgier, dwa bratanki. W tym odcinku to mocno widać. Te budynki strasznie dużo teraz dają, tego przychodu tak zauważyłem. Ło, moi drodzy, Czechy nam wypowiedziały wojnę. To niedobrze, to bardzo niedobrze. Co ja teraz pocznę? A, oni mi Śląsk atakują! Kurde, ja nie zdążę zareagować. Ty, nie mam szans. Tutaj co najwyżej Czechów mogę. Aha, już koniec wojny. Aha, to nieźle. No i to jest właśnie to. <laughs> Nawet nie zdążę zareagować. To przejmowanie prowincji powinno być dłuższe. Albo stolicy. No ta armia czasami po prostu nie ma szans, że dojdzie. Dobra, to trzeba, moi drodzy, tutaj sobie, że tak powiem, to odbić. Podbijając tutaj ten oto kraj. Wzywam wszystkich sojuszników. Dawaj tutaj, idziemy od razu na stolicę. Cyk, myk, pyk. Pokonani, let's go. Niech tam wasal też działa. O, tu, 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 elegancko. O kurde, co nie mają tak dużo armii? Kurde, kurde, pomóż, Węgier! Dobra, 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 git, git. Ja mam te jednostki jakieś mega słabe, ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Dawaj to, wszystko. Szerokość pola bitwy pójdziemy teraz, bo widzę, że nie mam tutaj niestety dostępu do dyscyplinki armii. Trzeba to rekrutować tutaj. 40 koła. Czechów trzeba pojechać. Elektorat Saksonii tutaj zareaguje. No ale niby mam więcej wojska. No, trzeba spróbować, a żeby to zrobić, trzeba spróbować tutaj bezpiecznie. Trzeba odbić Śląsk, bo Śląsk jest polski. Zniewaga. Raz, dwa, trzy. Wszystkich sojuszników dawaj. Jedziemy z wami. Dawaj Śląsk. Gdzie on tu ma? O, jest bitwa. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, 50 koła mamy. Większą szerokość pola bitwy mamy, więc też bardzo dobrze. Tutaj Saksonia. Coś próbuje. Dobra, ty tutaj jeszcze wasal ich pojechał do końca. Dawaj, dawaj, dawaj. Ty, oni już mają konnych. Oni mają konnych, widzowie. Ale dobra, ty, zniknęła im armia. A tutaj ty, to może być ta większa armia, co nie? No, 22 koła. Dobra, ale jedziemy. O, teraz zaczęliśmy ich jechać nagle. I nawet ty, stack wipe'y poleciały, widzowie. Dobra, Węgier atakuje południe. Ja tutaj pokonałem im armię i zajmuję północ Czech. No tak nie może być, że mi będą Śląsk zajmować. Ale widzę, że wasale też coraz większą armię mają po 28, 20, nice, nice. Dawać Pragę. No i jest. Dobra, zobaczmy, co będziemy mogli tutaj zająć. Nie, ale widzę, że jeżeli chodzi o agresywną ekspansję, to jest spoczko. No, całkiem sporą część Czech możemy wziąć. No sobie chyba i tak musimy podbić, co nie? 25 agresywna ekspansja to na luzie. Tylko teraz trzeba będzie dużo pieniędzy na zregenerowanie armii i tak dalej. Pieniędzy. Daleko do celu? No, jeszcze trochę jest. No, sporo, sporo. A jeszcze w ogóle Węgry będziemy musieli jeść. No dobra, ale na razie my koledzy, co nie? Na razie tego wasala bym nie zjadał. Znowu koniec tego, to znowu sojusz. Ja zobaczę, że trzeba od razu, co nie? Tylko się kończy sojusz z waszym ziomkiem, od razu dajecie jeszcze raz, żeby po prostu ten sojusz nam nie przepadł. Ale w sumie my możemy teraz, aha, <laughs> to nieźli doradcy. A, bo tutaj w ogóle trzeba ponawracać. No co oni mają tutaj za religię? A nie, to narodowość, <laughs> nieważne.
Całkiem sporo, bo widzę, że mamy tak mało pieniędzy, przez to te prowincje się nie utrzymują. No czasami tak jest, że nie, budżet nie ogarnia, jak tak dużo prowincji zgarniemy naraz. Szczególnie w tych, że tak powiem, młodych czasach. Księstwo Śląska moglibyśmy uwolnić, co nie? I on byłby wewnątrz naszego państwa. No dobra, spróbujemy, moi drodzy, że ten Śląsk sobie tutaj istniał i czy on zniknie, czy ktoś go zaatakuje. Aha, tutaj Czechy do końca są zjadane, a my byśmy mogli do końca zjeść Czechy. Więc lećmy tutaj szybciutko. Raz, dwa, trzy. Trzeba zabezpieczyć Czechów. Pięknie, pięknie, pięknie. Ciekawie, ciekawie, bo właśnie jakbyśmy tak mieli wasali wewnątrz państwa, bo jeżeli oni są tutaj na przykład, to teraz na przykład księstwo wołyńskie mogłoby zająć nam Mazowsze i je zjeść. A co do tego wasala, to ja bym go zjadł. Tylko wezmę sobie wszystkich, co nie? Żeby nie było w razie czego problemu. Może być, żeby sobie tak zostawić kilku wasali wewnątrz kraju, co nie? Takie Mazowsze, księstwo Śląska. Co prawda napis nie jest wtedy taki ładny, ale jest okej. Może nawet później Czechów sobie uwolnić. No już kawalerię w razie czego możemy robić. Okej, okej. Tutaj elektorat Saksonii się nieźle powiększył, a to są tereny niemieckie, to nie jest szóstym, jesteśmy na trzeciej pozycji. Królestwo Węgier, no małe nie jest. A co my tu mamy, moi drodzy? Cesarstwo Bizantyjskie jest łamane. Tutaj na wyspach to zaczyna działać Szkocja. Czy my chcemy znowu sojusz? Niech będzie. Z Węgrami jeszcze się przyda. I właśnie byśmy pojechali Księstwo Halicko-Wołyńskie, moi drodzy. I byśmy wtedy Mazowsze mieli wewnątrz naszego kraju, tylko weźmy sobie jakiegoś generała. Tu mamy armię wroga, widzę. O, czyżbyśmy się tam na stolicy mieli spotkać? To S tutaj widzę. Łatwiutko, milutko. Elegancko. Dobra, zajmujemy to wszystko. Bo tak naprawdę każdy wasal to jest jakby taki dodatkowy sojusznik, co nie? No coś takiego możemy wziąć. Taki dziwny tutaj daszyk wyszedł, ale niech będzie. Dobra, kolejne tereny do ogarnięcia. A później w razie czego, no, będzie się wasal jakiś uwalniał. Tę szerokość pola bitwy mocno oddaje z tego, co zauważyłem. Naprawdę, to jest strasznie mocne. W ogóle to będzie trochę zabawne, że będę miał katolickich lechitów, co nie? To jeszcze w ogóle już prawosławie mamy, więc też musimy ponawracać. Księstwo Normandii, Akwitania, Francja przestała istnieć. Też jeszcze jakieś takie księstwa. Co tu się w ogóle dzieje na świecie? No, wszyscy tacy porozbijani. Laponia jaka duża. Królestwo Islandii, okej. Na Nowym Świecie się coś dzieje? Cesarstwo Bizantyjskie, moi drodzy, patrzcie tu, robią kolonię w XII wieku. Nie odkryli jeszcze Ameryki, ale tutaj działają. O, patrzcie tu! Gdzieś ten, Cesarstwo Bananów. No ciekawie. No w sumie dużo lat minęło, tak? Bo już mamy praktycznie 100 lat rozgrywki. To oni się tutaj zjednoczyli, popodbijali. Dobra, myślę, że trzeba wzmocnić nieco armię. Konnymi. Teraz to w ogóle będzie atak mocny. Ale trochę to zabolało budżet, bo tylko 3 golda, 4 zarabiamy. Trzeba tutaj wzmocnić produkcję. Cesarstwo Bizantyjskie. Mamy z nim niezły minus. Ty, dawaj Cesarstwo Bizantyjskie pokonamy. I szczerze, myślę, że dam radę to zrobić bez Węgier, ale w razie czego ich wezwę, bo mam większą armię, mam jeszcze wasali, więc zobaczmy, moi drodzy, czy się tutaj uda coś podbić i może coś sobie pouwalniać na tych terenach. O. Dobra, ty, walka z wasalem, wygrał, ostro. Śląsk daje radę, Mazowsze też. Czyżbym odkrył sposób na wasali, moi drodzy? Czyli po prostu muszą być od siebie oddaleni i nie graniczyć z żadnym innym państwem i wtedy wasale pięknie działają. Dobra, mocna walka, dobra. O Konstantynopol. No, trochę jednostek straciłem, ale mimo wszystko wygrałem tutaj te bitwy i jeszcze oni tutaj ciągle atakują. O kurde, ty. Co jest? Dobra, oni mogą mieć dużo manpowera, no bądźmy szczerzy, mają ogromny kraj, które te prowincje też nie są słabe. Dobra, 90%, moi drodzy. No coś tam się pomęczyliśmy, ale nie było aż tak źle. Co my byśmy mogli tutaj wziąć? Wyzwól Zarządzaj prowincji. No ale to chyba po prostu sobie weźmiemy te prowincje. Będziemy coś z nimi kombinować. Trochę ich tutaj wyrzucamy. Polska gwoździem do trumny Cesarstwa Bizantyjskiego. Tak było. Dobra, i coś takiego możemy wziąć. Taki ładny kawałek. 23 agresywna ekspansja. Jak coś, to pamiętajcie, wchodzicie sobie, moi drodzy, tutaj w radę i sobie dajecie tutaj więcej. Nie, wasale. Uwolnij wasala. O. No i dobra, co my byśmy mogli tutaj sobie uwolnić? Siedmiogród. Jakby ten Siedmiogród... Nie, on graniczy. Ale zawsze możemy zrobić też tak. Tu jest Księstwo Halicko-Wołyńskie. Możemy zrobić Ruś Kijowską, ale te tereny nie wiem, też takie mech. Tutaj by chciał coś na południu. Możemy wziąć normalnie Siedmiogród, tylko go tak obtoczyć w panierce, że tak powiem. Dać mu bardziej te tutaj tereny. Bo to też kwestia trudności, co nie? Poziomu trudności, bo może być tak, że te państwa mogą się wyzwalać, buntować i tak dalej przeciwko wam, a możecie też zrobić, żeby tego nie robiły. No i proszę bardzo, możemy sobie tutaj, chociaż może przesadziłem, zróbmy bardziej coś takiego, bo jeszcze mam jeden pomysł. To będzie Siedmiogród tutaj. Uwolnimy sobie wasala. Możemy też sobie tutaj takiego wasala większego uwolnić. Pieczyngowie. <laughs> Co? To za nazwa. Tylko kwestia jest taka, trzeba zrobić tak, żeby nie miał dostęp ani do morza, czyli my to wszystko tutaj zabieramy, ani do innych sąsiadów, więc zostaje z niego coś takiego. Ale szczerze, niech będzie. Mamy kolejnego wasala. <laughs> No ciekawie to wygląda, ale po prostu ci wasale muszą być od siebie ogarnięci, bo inaczej oni będą prowadzić ze sobą wojny. Dzięki temu mamy mniej terenów chyba do ogarnięcia, no. Chociaż i tak <laughs> mega dużo. Jeszcze mamy, co my tu mamy? O, mamy administrację, to dawaj tutaj. Nie mamy tego, żeby się szybciej tutaj asymilowali czy coś, ale mamy dochód z wasali. A ile ten dochód teraz wynosi? 4,18, tu jest jakiś dodatkowy przychód, 4,18. A gdybyśmy to zmaksowali, nic się nie zmieniło. <laughs> No to nieźle, widzowie. <laughs> To, żem zainwestował. Sojusz z Węgrami się skończył, już w sumie nie potrzebujemy Węgier. Równie dobrze moglibyśmy ich wziąć sobie na wasala, tak naprawdę. Zaraz. Oni chcą z nami sojusz, ale my już z nimi sojuszu nie chcemy. Ty, no i powiem wam, że to jest kurde ciekawe teraz, co ja zrobiłem z tymi wasalami. Oni faktycznie nie są atakowani przez nikogo. No bo nawet jeżeli, powiedzmy, Węgry atakują nam Siedmiogród, to ja ich nie przepuszczam tutaj po prostu. Musieliby mi wypowiedzieć wojnę. No genialne po prostu, genialne. Daj mi problem, a ja ci dam rozwiązanie. Dobra, tutaj się może zajmiemy trochę północą. Nawet niech to już bot załatwi po prostu. Może sobie wezmę doradców, bo ja ciągle zapominam o tych doradcach. Szkoda, że się z automatu nie robią, ale w sumie to już tutaj za niedługo ta cała gra będzie automatyczna po prostu. Dawaj, tutaj bijemy, nara, siedzimy tu, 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 tu. Nie wiem, czy brać go na wasala, tylko podbijać normalnie. Ale teraz będę w stanie zrobić taką naprawdę Polskę pod wasali, jeżeli już ogarnąłem ten system. I odnośnie tego. No to zmienia całkowicie grę teraz, że w końcu te wasale będą nie dość, że się utrzymywać, to jeszcze nie będą się bić między sobą. Dobra, tych sobie wchłoniemy, niech będzie. Dobra, nasi rywale, trzeba coś wybrać. Elektorat Saksonii jak najbardziej, Węgry i coś tam jeszcze. To słuchaj, Węgier. Ja wiem, że my koledzy byli, ale koleżeństwo się skończyło. Wiesz, jak to jest, wychodzi się ze szkoły, już się nie znamy. I pa teraz, ja wzywam wszystkich wasali. I tu mamy tak, tu mam 4, tu mamy 8, tu mamy, dobra, ze 20, po 20 znaczy. Właśnie tak nie wiem, czemu ci mają tak dziwnie mało, ale w sumie to nie są najlepsze na świecie prowincje, może dlatego. Dobra, zobaczmy nie tak szybko, co ja zrobiłem. Dobra, dobra, trzeba tutaj ratować Mazowsze, dobra, pokonani. Tutaj jeszcze przychodzi sojusznik, pokonany. Dobra, czasami się machnie tą piąteczkę, albo po prostu zapomni się ją wyłączyć. No jest, Sunia, widzowie. A, bo to bot biega, zapomniałem, że mam bota włączonego, a ja klikam.
Dobra, gituwa. Nie no, tutaj pięknie, pięknie przejmujemy wszystko miło i sympatycznie. Węgier, chodź na wasala? Czy damy radę? Nie weźmiemy Węgra na wasala. Dobra, to zróbmy tak. Weźmy sobie te tereny, oczywiście, co tam sobie chcemy. I zaraz coś uwolnimy. O, coś takiego weźmiemy. No, całkiem spory teren i zabierzemy im Budapeszt. Ojej, jak to będzie boleć. 30 agresywna ekspansja mi skoczyła, ale to na luzie. Co my możemy uwolnić? Królestwo Czech. A Czechy istnieją? Nie istnieją. Dawaj, Królestwo Czech uwolnimy sobie. Aż tak to nie. Po pierwsze, nie może mieć granicy, to te Czechy będą takie malutkie, ale będą, tak? Nie możesz mieć tutaj granicy, nie możesz mieć tutaj granicy ze Śląskiem. Ja was muszę tutaj oddzielić, chłopaki. O, i takie Czechy git. Mają Pragę? Mają Pragę. No i tyle im powinno wystarczyć. Proszę bardzo. <laughs> Jak to wygląda? A tutaj mamy ile z wasali ciągniemy? 0,27, 0,22, 0,22, 0,20. No to nie jest zbyt dużo, ale no jakby armia to rekompensuje, co nie? Tutaj możemy jakieś księstwo sobie z Nitry utworzyć, tylko tak przy granicy nie bardzo, ale tutaj w sumie sporo możemy im dać tych terenów, co nie? O, takiego, ty, potężnego wasala wielkiego zrobimy, widzowie. Tak te tereny dopiero co podbiłem. O, coś takiego. Ale będzie duży wasal, ale będzie duży kawałek Polski, no. O, pięknie. No i od razu mniej prowincji do ogarnięcia. <laughs> Fajnie tak poddzielani są, taki, nie wiem, taki ser z dziurami normalnie, widzowie. Dochód z wasali jeszcze możemy tutaj plus 5%. Dawaj, teraz będzie można faktycznie zrobić Wielką Polskę pod wasali. Wasalizować cały świat. Jak mi teraz ktoś wypowie wojnę, to XD dla niego, szczerze mówiąc. Dobra, fajnie, fajnie, tylko no jeszcze sporo terenów przed nami. Przydałby się Saksonię tutaj pojechać. To w sumie to już nie wcale tego aż tak dużo. Myślałem, że może być gorzej. Tutaj tego byśmy gościa sobie podbili, tych kurowie. Ja wysyłam tylko wasali. Jestem ciekawy. Aha, odrzucono. Dobra, może teraz. O, teraz się uda, bo czasami te 30 to nie jest za mało. A, czekajcie, bo ja mam tego bota włączonego. Niech sobie sami to poradzą. Patrzcie, tu cyk, 20 koła idzie, cyk. Tutaj już są bici, już są pokonani. Tutaj właśnie zniknęli, moi drodzy. No i potęga, potężni wasale. No coś wspaniałego. Cyk, myk, pyk. Czesi wszystko przejmują. Elegancko. O, tu jeszcze coś przyszło. Co to jest w ogóle? Oczywiście nie ma co tak męczyć tych Czechów, bo może dojść do sytuacji, że... Znaczy Czechów, wasali, że <laughs> skończy mi się manpower, co nie? No jest. No i zasadnicze pytanie, czy ja coś tu mogę uwolnić? No tych kurowie mogę uwolnić. Dobra, to ja was uwolnię, tylko na moich warunkach, żebyście byli bezpieczni oczywiście. Tutaj wam trochę więcej terenów. Aha, kliknąłem sobie w armię i wszystko się usunęło. No rewelacja. Kazimierz III w ogóle jest na tronie polskim. No i Estonia, robimy to, proszę bardzo. Siema Saksonia, ty w ogóle masz jakichś sojuszników? Nie bardzo widzę. Dobra, lecimy tutaj na nich od razu. Mamy 60 koła armii. Oni coś malutko mają armii. Dlaczego właśnie te boty... Nie, 40, dobra, 39 tutaj już było, okej. Tutaj bitewka na jakimś forcie, tu wbijamy, okej, tu mało. Tu gdzieś były jakieś wrogie armie, wbijamy się tutaj, dobra. Ty zniknęli! No dobra, dyscyplinka, ulepszenie armii już robi, moi drodzy, swoje, że tak powiem. Już niezła potęga z nas. Czy w sumie jakbyśmy sobie wzięli ich na wasala? Nie jesteśmy w stanie. Szkoda, szkoda. Ale tutaj głównie te tereny potrzebujemy, na północy z tego co pamiętam. Coś takiego. Zobaczmy. Nie no, jeszcze trzeba będzie trochę popodbijać, no. Marchia Brandenburska. O, zrobimy sobie tutaj takiego wasala. Proszę bardzo, będzie bezpiecznie. I z tego co widziałem przed utworzeniem wasala było 800 do zapłaty za asymilację, teraz mamy 400, więc to jest spoko, że te wszystkie koszty wtedy spadają na wasala. To co, Węgier, no? Ja cię zjadam, co nie? Cyk, myk, pyk, proszę bardzo. Nie chcesz iść na wasala? O, możesz iść na wasala, okej.
Jak ja ci zabiorę te tereny, co nie? Mam nadzieję, że się zgodzi, że nie będzie zaraz problemu. O, coś takiego. W sumie tutaj nie muszę. Tu muszę. O, bo to są granice. No, piękny Węgier. Beautiful. Czekaj, aha, dobra, okej, wszystko gra. <laughs> Bo jakaś prowincja się zrobiła taka dziwna. My dalej nie jesteśmy pierwsi na świecie. To jest ciekawe. Kto jest pierwszy? A Cesarstwo Bizantyjskie dalej jest pierwsze. Tą Kumanię tutaj musimy podbić. Oni są całkiem sporzy, ale oni mają tylko 10. miejsce. No tak, bo to są te stepy. Armię możemy sobie dolepszyć, ulepszyć. Dawaj tutaj konnych. 70 koła. Dobra, niech będzie. No a teraz widzowie, to już pięknie po prostu jeżdżenie, ale jestem zadowolony z siebie w dzisiejszym odcinku. Jakoś właśnie tak z tymi wasalami można się teraz lepiej bawić. Jak już rozumiem, jak dobrze tworzyć tych wasali, no to jest git. Jeżeli chodzi o w przyszłości jakieś wyższe poziomy trudności, żeby oni mogli się wyzwolić czy coś, no ale z drugiej strony co oni mają się wyzwalać? Nawet jakby się wyzwolili, to ja podchodzę swoją armią 70 koła i ich sprzątam, bo nie uwolnią się wszyscy wasale, tylko no gdzieś tam jeden zazwyczaj wasal po prostu może coś odwalić. Więc to w sumie, czy to jest takie ważne, żeby oni się wyzwalali? No bo na pewno jest ciekawiej, ale myślę, że nie, zobaczymy też na serii, jak będę robił polską, bo już coraz bardziej się do tego przymierzam i myślę, że w grudniu jak najbardziej taka seria, moi drodzy, powstanie. Tylko zobaczmy, ile my będziemy potrzebować tych tutaj terenów. No na pewno tyle to będzie git wystarczająco. Jest w ogóle jakieś państewko. Powiedzmy, że zabierzemy tutaj te tereny takie. Kromy. 30 agresywna ekspansja, więc na luzie. Zobaczmy, czy to styknie do tutaj tematu Imperium Lechickiego. Tak, tak. A, sobie mogę w razie czego najechać. A, tutaj jeszcze zdanie musimy się pobić. No dobra, dobra, spoko. Czyli tu jest chyba git, z tego co rozumiem. <laughs> Nie, te kolory się mylą. I co tu robi Cesarstwo Bizantyjskie? Ale dobra, z nimi tak musimy powalczyć. Ruś Kijowską możemy sobie uwolnić. Czemu nie? Nawet zrobić ją jakoś taką sporą. Od razu mówię, pamiętajcie, Ruś Kijowska to nie Ukraina. Już zaraz będą komentarze. Ta, uwalniasz Ukrainę? O ty. Ale zaraz będą te komentarze w drugą stronę. Ta, Ruś Kijowska to nie Ukraina? O ty. Gdzie, całkiem spory hit tu zrobię. Ale no i tak się nie wyzwolą, więc git. Proszę bardzo, Ruś Kijowska. Witamy, witamy. W sumie już bez znaczenia, kogo biorę na rywala. Ważne, żeby manpower się zgadzał. Czy ja w ogóle poleciałem w ekonomię, co nie? W dzisiejszym odcinku. Ale w sumie nie było potrzeby. Dobra, to chyba lecimy z Bizancjum, co nie? Bo to jest nasz największy rywal, jakby nie było aktualnie. Największy kraj, który trzeba pokonać. Oni też mają Królestwo Neapolu, Iberia, państwo kościelne. Co ty robisz, papież? Jak my ziomki i koledzy. Oni tutaj zaczynają się wbijać. A nie, to Królestwo właśnie Neapolu, okej. Dobra, to jakaś pierwsza bitewka. Tutaj mają trochę większe armię, ale zaraz zobaczymy, jak to będzie. Dobra, może tam armię gdzieś tutaj pokieruję. O, dobra, złapani, elegancko. Dobra, myślałem, że nie mam tego dowódcy, a to oni. Ale gdzieś tu była duża armia. Gdzie oni poleźli? Nie, gdzie oni poleźli. No dobra, nie wiem, przejmujemy. Śląsk tutaj się desantuje, moi drodzy. Śląsk desantuje się na Bizancjum. No, tego jeszcze nie grali. Ty patrzcie, ile my prowincji przejmujemy naraz, co nie? A oni coś w ogóle robią? Atakują ich? Gdzie jest ta armia ich? Czemu to nie ma żadnych bitew? Czemu my wchodzimy jak do siebie? O, dawaj, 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 bo tutaj mi wasalów pojedzie. O, jest bitewka. Jest bitewka, zadymka. Zniknęli! No, nieźle, to niezła dyscyplinka, to niezłe wszystko, moi drodzy. Dobra, trzeba tak, przede wszystkim, tu jest jakaś dziwna prowincja, to to bierzemy. Aha, tutaj jeszcze są jakieś tereny, ale to nas nie obchodzi. I w sumie nas obchodzi to dotąd tutaj. Możemy sobie jeszcze wziąć cały Krym, żeby było ładnie. Jakoś dotąd tutaj miały być tereny, co nie? To mnie interesowało. Może tak trochę więcej. A co mi tam? Konstantynopol! No Widzowie. Co to za Imperium Lechitów bez Konstantynopolu? Przecież każdy wie, że to było ich miasto. Dobra, jest Unia. Może sobie jakąś Bułgarię uwolnimy. Tutaj jest jakiś ten, księstwo, ale uwolnimy je tu. O, przeprowadzkę robicie. W cieplejsze klimaty. Właśnie szkoda, że nie mogę wybrać sobie jakiejkolwiek cywilizacji do uwolnienia. Do poprawy. No ja nie wiem, mam nadzieję, że będzie jakiś update do Age of History 3, bo naprawdę by się przydał. O, Rugen. Ty, tutaj Czesi 30 koła armii tutaj widziałem, że mieli. Węgrzy 19, ci 18, 7, 15. Ci tutaj dychę już mają, ale jeszcze się rozwijają. Ci mają 13, 20, 22. No nice, fajnie to wygląda. Dawaj tego zioma, jedziemy. Co prawda jeszcze powinienem asymilować nowo zdobyte tereny, ale let's go, let's go, widzowie, tyle powiem. Agresywna 67. Danię trzeba zjeść, właśnie, Dania. Dania, Dania, Dania. Jakaś Szwabia ci pomoże, ale to ci nic nie da, bo ja mam za dużo wasali. Dawaj dotąd tereny. Będziemy mieć bramę do Bałtyku, 82 agresywna, no dobra. Saksonię sobie mogę uwolnić, tylko bez przesady, Saksonia, aż takiej dużej ci nie uwolnię. O, tak będziesz ładnie. <laughs> Jak to w ogóle wygląda? Co tu się dzieje? A, dobra, to jacyś rebelianci. Ja, no ja się przestraszyłem. Dobra, idziemy pomóc tutaj. No, rany, widzowie. Jakiego stresa złapałem. Myślałem, że mój piękny taktyczny plan na wasali przestał działać. Aha, tutaj jedną prowincję musimy zgarnąć. Czekajcie, Węgrzy są nasi. Bawarię trzeba zjeść. Tutaj tych, tutaj tych. Ale mam plana, widzowie. A gdyby tam ich wszystkim naraz wypowiedzieć wojnę? Chorwacja. Dobra, najpierw tych zjedzmy. Let's go jednostki. Proszę pozajmować. Tych to już sobie chyba po prostu wchłonę. Teraz tak. Aha, nie mogę z Szwabii wypowiedzieć wojny. A Bawarii? Bawarii mogę. No dobra, to Bawaria, let's go. <laughs> Nie no. Hasło na dziś, moi drodzy. OP wasale, co nie? OP wasale. OP wasale. O nie, koalicja może się zrobić. No, co mnie to obchodzi? <laughs> Zatem ona chyba zaraz i tak zniknie. No 95 już spadła, no. Ale z drugiej strony moje państwa już same tworzą koalicję. Dawaj jeszcze tego gościa zjemy, tylko teraz, kurde, że tak powiem widzowie, nie wezwałem wasali. <laughs> Ale dobra, widzę, że i tak mają tutaj przypał. Dawaj tutaj to przejmujemy. Zobaczymy. O, tutaj jeszcze skończyła się wojna, ja to szybko wszystko przejmuję. Dobra. Ja miałem zabrać to, ale jeszcze na wszelki wypadek zabiorę tutaj tereny, żeby zaraz się nie okazało, że zaraz będę musiał prowadzić kolejną jakąś wojenkę. Dawaj więcej pieniędzy. Let's go. Ty, właśnie, zapomniałem o agresywnej ekspansji. Ja sobie tak podbijam tutaj na luzie, jakby nigdy nic. Chorwacja, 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 moi drodzy, Chorwacja. Zobaczmy, jak szybko się pokoloruje. Sium, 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 nara. Okej. Chorwacja, chodź na wasala. Tylko zabiorę ci dostęp do morza, co? Chorwacja bez morza, no. Ale w sumie to byłoby OP, bo wtedy wszystkie jakieś cła by szły przez Polskę, a nie przez inne jakieś tam kraje. Wasale byłyby tylko, nie wiem, do produkcji? Moi drodzy, czy to jest już? Jeszcze nie. Posiada wszystkie prowincje. Czechy, Węgry. Okej. Elektorat Saksonii, Siedmiogród, tu, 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 Chorwacja, tu, Ruś Kijowska. Wielkie Księstwo Litewskie, to istnieje? No patrzcie, <laughs> widzowie, jeden kraj, jeden kraj. Dobra, zobaczymy, kto będzie pierwszy, czy mój wasal, czy moja armia? Zobaczmy, widzowie. O, Czy ktoś tu idzie? Jest jeden wasal, ale ma tylko 7 jednostek. Co jest? Wojna. Koalicja! Koalicja, moi drodzy. Koalicja. Ja ich pojadę na luzie. Widzowie, ja już to wiem. Patrzcie tu. Nie dość, że wasale pomogą. Gdzie jest moja armia może, co? Tu jest. 69 koła. Przecież oni znikną. Oni znikają. Pa tu 22 koła. I tego nie ma już. Dobra, tutaj ten. Tutaj też. Kurde, ty oni ponoszą straszne straty. Wielka Polska. Znaczy, przepraszam. Imperium Lechitów. Wielka Lechia. Gdzie jest moja armia? Zgubiłem ją. O, jeszcze ulepszymy ją. No to brzmi jak plan. Jeszcze bardziej. Czekaj, co? Ja to przegrałem? To jest mega dziwne. To jest mega dziwne. No cóż, widzowie, szok i niedowierzanie, szczerze mówiąc. <laughs> Ale to jest właśnie to, że podbijali mi trochę terenów i od razu. No nic, muszę poczekać trochę, żeby mi ten agresywność spadła. Jeszcze raz Chorwację podbić, ale to już wiadomo, że mi się uda. No jeszcze Republika Nowogrodzka. Tu ma tereny, dobra. Jak tam agresywność? 52, dobra. Let's go, let's go, let's go. Nie no, <laughs> to jest zbyt piękne. Ile ja tu mam wziąć tych terenów? Tyle? Tyle będzie git chyba. Tak, moi drodzy, uda się. Stwórz Imperium Lechitów, moi drodzy. Udało się. Tylko gdzie jest jakiś napis, co? No nie wiem, brzydko to wygląda. A ci co mają, co? Bunty. Ale dobra, tych buntowników sobie oni ogarniają. No nic, moi drodzy, udało się. Udało się. Wielka Polska, nieśmiertelna. Imperium Lechitów, od morza do morza. Jest piękna mapa Imperium Lechitów. Jakiś Reginald szósty. No i pięknie, moi drodzy. Udało się, udało się. Zrealizowaliśmy nasz cel. Zmienimy sobie może kolor, żeby lepiej było widać nasze granice. O, pięknie to wygląda. Fajny sposób odkryliśmy na tych wasali. Też możecie sobie tak próbować. Nikt ich nie atakuje, nie biją się między sobą, więc moi drodzy, ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał i czy tak nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.